Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec weekendu, początek. U Was na tarczy kilka minut po dziewiątej, u mnie po trzynastej. Zarymowałem się, nie? Jak poseł Marzej Liroy. Poseł Marzec Liroy. O, jakoś tak. Patologia polskich klientów, czyli z pamiętnika polskiego mechanika, czyli rozwinięcie tego, jak my warsztaty widzimy i co klienci próbują zrobić. Ostatni odcinek powstał ponad dwa lata temu i był tak naprawdę przedstawiony na własnej dupie. Każdy warsztat popełnia błędy, każdy handlarz popełnia błędy. Stąd są patologie polskich autohandli, polskich warsztatów i należy to piętnować, nawet mając sieć warsztatów już, która liczy kilkanaście warsztatów w Polsce. Ale też dzięki temu możemy spostrzec patologię polskich klientów, którzy są różni. Dzisiaj opowiem Wam patologię polskich klientów, czyli z pamiętnika polskiego mechanika, z oddziałów w całej Polsce, ale nie będę utożsamiał, który oddział, jaki klient, bo to no, totalnie nie ma sensu, oraz takie małe z archiwum X. Sytuacja, która przydarzyła się i nie jest niczyją winą, autentycznie, ani klienta, ani warsztatu, a pokrzywdzonych w tej sprawie jest wielu. Jeżeli Was zainteresowałem, to lećmy z takim bardzo krótkim punktem pierwszym, który tu się nadaje. O nim powstał osobny odcinek, jak nie pamiętacie. Jedna firma z Kościerzyny naprawiała u mnie cały czas swoje samochody. Tak. I kiedyś młody adept przyprowadził swój samochód, jakieś tam Audi. Audi. I wyobraźcie sobie, mimo że były wyceny, mimo że podpisał, że wie, że robimy u firm zewnętrznych i termin może się wydłużyć, mimo że wać pan był informowany telefonicznie o każdym terminie, to w jego mniemaniu regenerację, którym się poddano, a dużo rzeczy tam było do zrobienia i kurier nie przywiózł paczki na dany dzień, o czym klient i tak był informowany, ale wyraził na to zgodę przy przyjęciu auta, w ogóle podpisał to, stwierdził, że skorzysta z tego dziwnego prawa, że auto jest własnością klienta i może je po prostu zabrać z warsztatu bez płacenia. Tylko chyba nie skumał jednej rzeczy. Zrobił to, przyjechał, wyawanturował się tu. Ja się pytałem, co tu podpisałeś? Olał to. Czy byłeś informowany? Olał to. Przyjechał, jeszcze wezwał policję. Policja już w ogóle miała error w głowie, bo pyta się, o co tu chodzi.
Chłopie, coś ty zrobił.
Przecież ma pan już te rzeczy pomontowane w aucie. Zostało parę godzin, żeby pana auto skończyć i wydać. Pan teraz chce odjechać z rzeczami, za które firma zapłaciła. On mówi, ja mam prawo. No policja mówi, no ma pan prawo, ale oni mają prawo pana potem bardzo szybko cywilnie pozwać i to do pana wróci. Ale nie dało mu to do myślenia. Wyszedłem z założenia, dobrze, nie będziemy robić żadnych dziwnych rzeczy. Ze względu na to. Po prostu ktoś chciał coś ugrać bardzo na swoją korzyść i myślał, że nie będzie z tego tytułu konsekwencji. Bo rozumiem, żeby faktycznie przez tydzień ktoś nie dzwonił. Przez dwa tygodnie ktoś nie dzwonił. Żeby ktoś kogoś nie informował.
Okej, ale tak nie było. Klient był o wszystkim informowany i warsztat naprawdę. I mój pracownik nie miał sobie nic do zarzucenia, a ja wiedziałem o tym od początku wszystkim. Siedzę metr wyżej. No i co się da, dalej stało? No, nasza kancelaria prawna natychmiast wysłała pismo z wezwaniem do zapłaty, uregulowania wszystkiego. W zębach zostało to przyniesione. Mimo es em esów, mimo wygrażania, wyzywania mnie i tak dalej, bo tak, taka już była relacja z drugiej strony, żebym go w dupę pocałował dosłownie, to niestety druga strona skapitulowała. Dlaczego? Bo tak nie wolno robić. Jeżeli macie takie intencje, to drogie warsztaty, słuchajcie tego. Piszcie zawsze protokół, wszystko miejcie na papierku, es em esku, to wtedy taki klient nic wam nie wyłudzi.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Historia, która się wydarzyła w warsztacie M cztery K Garage. Historia, która miała nigdy nie nastąpić. Historia, która jest kuriozum, absurdem mechaniki pojazdowej. Historia, która nie ma prawa się zdarzyć, a jednak warsztat nie naprawił pojazdu. Warsztat przyjął auto, które robiło brum brum. Warsztat miał auto, które już nie robi brum brum. Warsztat, który nie zawinił. Teraz w ogóle jak do tego doszło? To Zenon powiedziałby nie wiem, gdybym zapytał się, jak do tego doszło. Ale doszło do tego w sposób niewyjaśniony do dziś. Mój znajomy, dobry kolega, przyjaciel wręcz bym powiedział, na szczęście, oddał nam poza kolejnością auto, które stało lata na parkingu, chciał je uruchomić. Jakąś tam Mazdę. Ta Mazda została przez nas uruchomiona bez żadnego problemu. Niestety dość mocno kopciła, ale wyszliśmy z założenia, dolaliśmy wszelkie płukanki do baku, do wtrysków, do wszystkiego, żeby się to auto rozjeździło po tych kilku latach stania. Po jakichś tam paru miesiącach nie rozjeździło się. No to przywiózł nam i mówi, weźcie, zobaczcie, co tam jest do zrobienia, jak będziecie mieli czas. Więc zostawił to auto, wiecie, miał swoje samochody, my z doskoku to braliśmy. To po, po miesiącu zrobiliśmy diagnostykę, ale po miesiącu, no tak, bo się nie umówił w kalendarz, więc nie był wpisany, to było poza kolejnością. Dobrze o tym każdy wiedział. Okazało się, że niestety do regeneracji jest cały układ wtryskowy. Jeszcze wtedy te regeneracje robiliśmy właśnie w różnych firmach. Dobrze, zadecydował, że okej, więc znowu za kolejne dwa miesiące poza kolejnością wyciągnęliśmy te wtryski i pompę wtryskową wysokiego układu ciśnienia Common Rail i wysłaliśmy na diagnostykę. Pierwsza firma powiedziała, że tam dwa się nie nadają, dwa się, nie na-, dwa się nadają, pompę trzeba zregenerować, bo się łuszczy, już opiłkuje i tak dalej. Zapłaciliśmy za regenerację parę tysięcy złotych my, około pięciu tysięcy złotych. Nagle te wszystkie rzeczy wróciły po około tygodniu, dwóch. W międzyczasie, już mija powiedzmy pół roku, wkładamy te rzeczy do auta, odpalamy, auto nie odpala. Błąd czujnika wysokiego ciśnienia. Zbyt wysokie ciśnienie na listwie wtryskowej, mimo procedury odpowietrzenia, e, wtrysków i tak dalej, niestety błąd nie ustaje. Podmieniamy mm, czujnik, zamawiamy nowy, nie działa. Zamawiamy inny czujnik, który dalej jest w etce producenta i odpowiada za błędy, które są. Błąd nie ustępuje. Znowu wysyłamy e, do tego samego gościa e, pompę i wtryski na sprawdzenie. Gość odpisuje, że faktycznie coś tam źle zregenerowali. Mówię, uff, bo już myślałem, że, bo spędziliśmy parę tygodni na tym, żeby to auto uruchomić. Gość ociąga się.
Zwraca nam to. No to cóż, zaczyna się dziać dziwnie. Znowu auto nie odpala. Szukamy przyczyn, szukamy możliwości. Mija rok czasu. Dajemy do trzeciej firmy. Trzecia firma sprawdza, znowu kasuje nas i mówi, że to źle zregenerowane i w ogóle. Przepisujemy kody nowych wtrysków. Załatwiamy komplety nowych wtrysków, nowej pompy. Koszt u mnie rośnie, dziesięć, naście tysięcy, ale ja wiem, że klient mi tego nie zapłaci, bo już ambicja mnie przerosła i moją załogę, żeby po prostu to zrobić. Niech on mi chociaż część kosztów pokryje, tyle co chciał w zleceniu, ale ambicja rośnie. Nie ma opcji, auto dalej nie odpala. Trudno. Z mechaniki pojazdowej pod maską przechodzimy na wszelkie możliwości. Rozdajemy auto do zaprzyjaźnionych elektro, elektroników, którzy naprawdę ogarniają nam mega rzeczy. Gość kapituluje po trzech dniach diagnostyki, mówi nie wiem, chłopaki nie wiem. Ciągle ten jeden błąd czujnika na listwie lub wiązka jest gdzieś uszkodzona. Duża wiązka. Grzebiemy, rozwalamy wszystko w środku w nawiasie. Znajdujemy dołożony w sposób dziwny autoalarm i jakieś dziwne rzeczy poprzerabiane w środku, rozwiązujemy ten problem, usuwamy to, bo już myśleliśmy, że może go gdzieś tam odcina. Jest ukryte odcięcie i tak dalej. Nie, to nic nie pomaga. Mija dwa lata. Rachunek wzrasta do dwudziestu tysięcy. Z mojej strony, bo kumplowi chce naprawić auto. Kumpel ma to gdzieś, bo ma czym jeździć i wiedział, że to auto i tak stało, więc, ale ambicja. Problem. W międzyczasie kolega poinformował mnie, że w sobie do tego silnika tam wcześniej nie było. Jakiś jegomość z okolicy skądś wziął taki silnik i tam wsadził z wiązką. Nie wiadomo czy dobrą. Podmieniamy sterowniki. Sterowniki nie od tego silnika. Nie umiemy rozkodować już, co się tam dzieje. Kapitulujemy. Trzeci elektronik przychodzi i mówi, no, ta wiązka jest poharatana. Zaczynamy iść po wiązce, to nie ma sensu. Setki godzin lecą. Mówię, nie, rozwiążmy tą sprawę. Ja ci odkupuję to auto od ciebie, żebyś był na plusie. Po wartości auta, jak było nieużyteczne i tak dalej. Nie, weź, może coś tam jeszcze będzie. Ja mówię, nie, dobra, zróbmy inaczej, mówię. Zgłośmy sprawę do ubezpieczalni warsztatu. Warsztat ci zepsuł auto. Taka jest procedura i tak każdy warsztat powinien się zachować. Ale to jego auto zgłośmy. Pamiętajmy dalej, dwadzieścia tysięcy na rachunku, nie? Co stwierdza ubezpieczyciel? Ubezpieczyciel prosi, wykażcie ciąg przyczynowo-skutkowy, że to wy zawiniliście. My chcemy zapłacić klientowi, a musimy być pewni, że to błąd w sztuce. No to obszernie rozpisałem. Ubezpieczalnia odmawia mi wypłaty, mówiąc, że nie widzi przy, przy ciągu przyczynowo-skutkowego. W mailu do znanej ubezpieczalni napisałem, a jaki może być inny ciąg przyczynowo-skutkowy, jeżeli auto do nas przyjechało na kołach i robiło brum brum, a teraz nie robi brum brum? Czy to mały chochlik zepsuł? Ja przepompowałem się z ubezpieczalnią.
Finalnie ubezpieczalnia zapłaciła mojemu koledze za auto w dość krótkim czasie, nawet sprawnie to poszło i nawet bardzo korzystną cenę, a ja zostałem z dwudziestoma tysiącami nieuregulowanego rachunku za swoją ambicję. E, pst, taki mały off-top, ale posłuchaj go uważnie. Słuchaj, ja wiem, że to jest przykry obowiązek, że co roku musisz ubezpieczać ten samochód, ale wyobraź sobie, że ten przykry obowiązek możemy zamienić w mały zysk dla Ciebie i dużą korzyść. Po pierwsze, zastanów się, gdzie ubezpieczasz auto. Nie chodzi o ubezpieczalnię, tyle, tyle, tyle o instytucje. Pamiętasz, jak kiedyś sprzedaż wychodziła z offline'u do online'u i ceny spadły? Tak samo jest w przypadku ubezpieczeń. Pora, pojawiły się takie firmy właśnie jak Mubi, która jest porównywarką ubezpieczeń, oferuje masę, masę ubezpieczalni, a Ty wchodzisz i możesz sprawdzić sobie tak, wpisujesz dane swoje, dane swojego pojazdu i zaczynasz poprawnie wypełniając klikać. Mubi sobie wylicza dla Twojego auta składkę i układa Ci ją ofertą od najtańszej do najdroższej. I gdzie jest haczyk? Przede wszystkim jak spojrzysz na najtańszą ofertę, może się okazać, że to, co Twój agent oferuje, no jest troszeczkę droższe. Dlaczego? No chociażby dlatego, że on musi z czegoś żyć, zarabiać, mieć prowizję, więc on szuka sobie najkorzystniejszej oferty dla siebie, też prowizyjnie, no bo on też musi mieć na chleb. Więc tam w Mubi będziesz miał już bez takich rzeczy to zrobione. Kolejna bardzo ważna rzecz. Gdy zdecydujesz się pierwszy raz na zakup takiej polisy właśnie przez ten link w opisie, przez Mubi, to sto pięćdziesiąt złotych wraca na Twoje konto w ciągu kilku, kilkunastu dni. To dobrze? To bardzo dobrze, ale to nie koniec, bo ten system, o którym powiedziałem na początku, że jeszcze możesz zarobić, to jest drobny system polecania. Dostajesz link promocyjny i Ty polecając ten link znajomym, jeżeli oni zdecydują się na zakup polisy też z Mubi, a nie jest to trudne, jak sam sobie sprawdzisz, to za każdą taką osobę dostajesz pięćdziesiąt złotych. Do dwóch tysięcy złotych możesz uzbierać. Czy warto? A to już sobie sam określ. Skoro my ubezpieczamy sobie auta już od trzech lat, to znaczy, że może jednak warto. Spróbuj, nic cię to nie kosztuje. To naprawdę jest za darmo. Taki numer kiedyś zrobiłem jednemu z klientów w diagnostyce Audi na wibrację. Po dwóch tygodniach diagnozowania, wyważania wałów, półosi, wymieniania elementów, które mogą powodować wibracje po nitce do kłębka, nie daliśmy rady. Pan przyjechał, odebrał, nic nie zapłacił. Dwa i pół tysiąca zostawiliśmy. Do... Czasami tak się trzeba zachować. Tak czasami się potrafią zachować właśnie warsztaty nasze. Hit z jednego z miast. Pisze do mnie widz. Jeżeli jest jakaś awaria i widz uważa, że warsztat się źle zachowuje, piszą do mnie na priwa, myślą, że ja tego nie czytam, a ja to czytam i od razu przesyłam do spółki, która zarządza całą siecią warsztatów, oczywiście przyglądając się tej sprawie. Sieć warsztatów M cztery K Garage jest tak skonstruowana, że ma scentralizowaną, e, scentralizowany proces reklamacyjny, więc w którymkolwiek warsztacie nie składacie reklamacji na usługę, my to widzimy. No, pomagamy.
Bo też może się zdarzyć tak, że warsztat zawinił ewidentnie. No wyobraźcie sobie, dzwoni do mnie, pisze do mnie człowiek, ja się z nim kontaktuję. Warsztat zniszczył mu auto. Ja mówię, jak panu zniszczył auto? Podniósł, a kiedy opuścił, konserwacja została na łapach. To nie uważa pan, że ktoś panu źle wykonał konserwację? Oczywiście gość od konserwacji powiedział, że nie, absolutnie wszystko jest dobrze zrobione, tylko po prostu pan za szybko zabrał auto i nie zdążyła wyschnąć. Trzeba było udokumentować panu, uwydatnić, że jeżeli oddajesz auto za tysiąc pięćset złotych do konserwacji, konserwacja w Cadillacu, bierze środek niewiadomego pochodzenia, bez czyszczenia, bez przygotowania, bez złożenia podkładu nawet pod to, to to się nie będzie trzymać. Nie. Nie ma takiej opcji. Widzieliście odcinek z konserwacją, jak powinna wyglądać i tak robią profesjonalne firmy. To normalne, że w miejscach, w których jest strzałka na podnośnik, podłożysz łapę, to ta konserwacja się odklei, bo ona nie może się przykleić do karoserii, bo nie jest zapodkładowana. Słuchajcie, batalia prawie przedsądowa. Krzyki, huki. Dopiero jak ja wkroczyłem, ja się skontaktowałem, ja wytłumaczyłem, klient mówi, o, może faktycznie tak było. Ja mówię, może trzeba się zapytać innych firm. No i pytając się innych firm, doszedł do tego samego wniosku. Konserwacja nie powinna się odkleić. To jest sytuacja, w której oparłbyś się o błotnik po lakierowaniu, już oddali ci auto, a to byś na dupie miał cały lakier, a jego by nie było na błotniku. No tak to nie działa, słuchajcie. Sytuacja z kolejnego warsztatu. Cztery kółka na masce. Klient dzwoni, że jedzie do nas, ale nie tu. Mówię o warsztacie jakimś tam. Że no robiliśmy już to auto mu wiele razy. To raz to zrobiliśmy, raz to, raz tamto. Że sprawa, jest poważna sprawa, on jedzie na lawecie. Musimy pogadać i w ogóle. No i dobra, przyjeżdża, nie powiedział nam przez telefon, co się stało. No i owszem, robiliśmy mu rozrząd, robiliśmy mu to, robiliśmy mu tamto. Klient dociekliwie coś chciał sprawdzić, coś mu nie pasowało w samochodzie. Sam zaczął rozcinać elementy fabrycznej izolacji w samochodzie. Zupełnie z innej strony, zupełnie w innym miejscu samochodu. No jakby wiesz, jeżeli przychodzisz do dentysty na zrobienie ósemki, to nie możesz liczyć na to, że pozwiesz go za to, że nie zauważył, że masz boreliozę, bo to nie jest dział neurologiczny. Jeżeli przyjechałeś do mnie na rozrząd i gdzieś ukryty był kabel, który jest już parciejący, nie możesz mieć pretensji, że go nie zrobiliśmy, bo tego nie było w zleceniu, nie mogliśmy się domyślić, bo jeszcze nie było żadnego błędu z tego tytułu. No ale wyobraźcie sobie, że pan wymyślił to w ten sposób, że mm, chciał na nas zepchnąć koszt lawety, koszt naprawy jako reklamację. Dlaczego koszt lawety chciał na nas zepchnąć? Bo kiedy już rozciął ten kabel, stwierdził, że to może się zapalić, bo blisko silnika jest i nie ma izolacji i tak dalej, więc lepiej nam to przywieźć na lawecie. Ale zapytaliśmy się, jaki jest ciąg przyczynowo-skutkowy. I gra w zaparte trwała do momentu, kiedy po prostu już czarne na białym trzeba było pokazać, że stary, to nie my ci zrobiliśmy, to tam było. I takich sytuacji mam multum. I one są ku przestrodze. Ktoś przyjeżdża na wymianę tarci klocków i mówi mi, że w ramach reklamacji mam mu wymienić wahacz. Sytuacja ze Szczecina, gdzie gość Był na wymianie przegubów, auto z podniesioną mocą i tak dalej, kręcił bączki na parkingach, różne rzeczy robił, upalał to auto, ukręcił mu się przegub, słuchajcie. Wymienił ten przegub, a po siedmiu miesiącach od wymiany on do nas przyjeżdża na reklamację, że kiedyś mu się ukręcił, ale on już to zrobił, ale mamy mu oddać pieniądze. Jak? Na jakiej podstawie? Chcielibyśmy chociaż to zobaczyć. Takie sytuacje miały miejsce. Kończąc odcinek, żeby nie był za długi, bo pewnie nie będziecie chcieli następną serię, wystarczy zostawić kciuka w górze, komentarz chcemy, subskrybować, żeby być na bieżąco i lecimy z następnym odcinkiem, bo ja tych historii mam naprawdę masakrycznie dużą ilość. Oczywiście są też historie, gdzie my też daliśmy dupy, o tym mówię, ale zawsze jak jest reklamacja, rozwiązujemy ją na korzyść klienta, jeżeli zawiniliśmy i tych sytuacji było mnóstwo w skali, wiecie, globalnej. Mogę ich wymienić kilkanaście, gdzie faktycznie, może nie my, ale podwykonawca źle zrobił coś. Zamontowaliśmy. No, my to montowaliśmy, my za to świadczymy gwarancję. Uszczelka szczała, bo była zła. No jasne, przecież bierzemy to na klatę. Nie ma z tym żadnego problemu. Ale sytuacja, w której ktoś wziął od nas zastępczaka, płatnego, podpisał umowę najmu, wiedział ile za dobę, potem przyszło co do zapłaty, a do nas mówi, że absolutnie nie, a że wręcz sprawa skończy się w sądzie. No to tylko dajemy umowę, którą podpisał. To przecież pan, po co to wypadło komuś z głowy? A dobra, dorzucę anegdotkę ostatnią, gdzie pani usilnie do mnie wypisywała na Messengerze, że jest oburzona, że auto stoi tygodniami i nikt z tym nic nie robi. Auto zabrane z innego warsztatu w celu zdiagnozowania, że ten warsztat spieprzył sprawę. Zaproponowaliśmy, że należy powołać niezależnego rzeczoznawcę, żebyśmy nie byli w tej sprawie stroną. I wyobraźcie sobie, że mimo próby obdzwonienia przez nasze M cztery K Garage całego P Z Motu w Warszawie, jak słyszeli nazwę warsztatu, powiedzieli, że oni tam nie jadą. Oni nic dla nas nie będą opisywać, bo nie, bo nie chcą się mieszać w jakąś dramę. Stworzyłem miecz samozagłady. Więc przez ileś tygodni ani klientka, ani my nie mogliśmy znaleźć niezależnego rzeczoznawcy. Ale i mimo usilnie dostawałem wiadomości, ale przez ileś czasu dostawałem wiadomości, jako już auto stoi od tygodni, nikt nic nie robi, dlaczego tak jest? I takich pytań nie rozumiem, skoro ktoś wie, dlaczego tak jest, skoro ktoś sam zlecił, a my nie możemy znaleźć, informujemy o tym klienta, dlaczego wraca ta roszczeniowość do mnie? Nie wiem, tak się dzieje. Ludzie są różni i o tym trzeba mówić. Ale słuchajcie, to jest tylko pięć przykładów, a my robimy kilka tysięcy samochodów rocznie. Kilkanaście tysięcy samochodów rocznie, wróć. Więc cieszę się, że jesteście z nami i zapraszam. M cztery K Garage Lublin już niebawem się otwiera. Na Facebooku znajdziecie wydarzenie. Na dole macie wydarzenie do otwarcia. Wbijajcie, zbijemy pionę już w listopadzie. Możemy się spotkać. Szukasz warsztatu w swojej okolicy? Śmiało, wejdź na stronę M cztery K Garage. Chcesz dołączyć do sieci, zbudować z nami warsztat swój i spełnić swoje marzenia motoryzacyjne i stworzyć coś dobrego? Jasne, napisz do nas maila franczyza małpka m cztery k kropka p l. Nic trudniejszego.
Możemy otworzyć warsztat w Twoim mieście. Budżet? Jeżeli chciałbyś kupić mieszkanie i je wynajmować i myślisz, że to dobry biznes, to myślę, że tu, jak razem sobie pójdziemy, przebolejemy ten pierwszy rok wszystkiego, strukturyzowanie i tak dalej, to będzie lepszy biznes. Trzymajcie się, cześć! A, z Pamiętnika Polskiego Mechanika, część trzecia, seria, która bardzo fajnie Wam się za... A, najgorzej wylałem kole. Ratunku, szmata. Dawaj. I tego za... Znaczy ja rozumiem, czemu on tak zrobił, wiesz? Tak. Ja ci wytłumaczę potem. Bo ja bardzo ostatnio mocno gra, gra, gram w tą grę, patrzę. Więc on dobry ruch zrobił, wbrew pozorom.